Obchodziliśmy uroczystości z okazji Wszystkich Świętych. Dorota Chylińska opowiada o swojej wspinaczce na McKinley. W Dzień Wszystkich Świętych licznie odwiedzamy groby swoich bliskich. W ciszy, spokoju i zadumie porządkujemy miejsca spoczynku. Są jednak mogiły, których już dawno nikt nie odwiedza lub zwyczajnie należą do grudziądzkich zabytków. To właśnie utrzymanie wspomnianych nekropolii jest celem corocznej kwesty prowadzonej przez Towarzystwo Opieki nad Zabytkami.
Jest to piąta kolejna kwestia na rzecz odbudowy najstarszych pomników na naszej nekropolii. Cztery już mamy odrestaurowane. Stoimy właśnie przed jednym z pierwszych.
A tym jest grobowiec rodziny Jalkowskich, który dzięki zebranym funduszom odzyskał dawny blask. Teraz pora na kolejne, a te przez organizatorów zbiórki są już wybrane i czekają na odpowiednią modernizację.
Mamy już wytypowane następne groby. Jeżeli kwestia się uda, jeżeli tak powiem, a myślę, że tak, odnowimy następne dwa groby, które są już w kolejności wytypowane.
Odpalanie zniczy, rodzinne spotkania przy grobach, wspólna modlitwa oraz chwila głębokiej zadumy. pierwszego listopada to czas, kiedy przypominamy sobie o tych, których pośród nas już nie ma. Niektórzy odeszli dawno, niektórzy ziemską wędrówkę zakończyli w kończącym się roku. Wyremontowanych grobów w przyszłości może być jeszcze więcej, ponieważ pieniędzy z roku na rok przybywa.
Społeczeństwo jednak rozumie, że jest to szczytny cel, że pieniążki nie są wydawane na marne. Widać po, po renowacji tych pomników, że odzyskują swój dawny blask i tylko chwała temu, prawda?
Kolejna zbiórka już za rok, do tego czasu z pewnością doczekamy się kolejnego, świeżo odnowionego grobowca.
O wyprawie na McKinley, przygotowaniach do wyprawy i rodzinnej tradycji związanej z zamiłowaniem do wspinaczki rozmawialiśmy z panią Dorotą Chylińską. Wywiad i szersza relacja z prelekcją, która odbyła się przy okazji projekcji filmu Mój biegun, dostępna jest w zakładce Inicjatywy i Osobowości.